Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławione Jego Królestwo, które nadchodzi. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, oto dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
W te ostatnie listopadowe dni robi się na świecie coraz bardziej ponuro. Dni są coraz krótsze. Ten klimat przenika także w pewien sposób do liturgii, która w tych dniach kieruje nasze myśli w kierunku końca świata, a także w kierunku końca naszego tutaj ziemskiego życia. Dzisiaj obchodzimy uroczystość Chrystusa Króla. Jest to ostatnia niedziela roku liturgicznego. Kończy się rok kościelny, czyli kolejny rok życia religijnego. Dzisiejszy dzień nam przypomina, że to Jezus Chrystus jest Panem i Królem całego Wszechświata. W przyszłą niedzielę będziemy przeżywać już Adwent, czyli pytanie o nowy etap mojego, mojej życiowej bliskości właśnie z Panem Bogiem, bliskości z Chrystusem. Niedziela jest świę-, ta dzisiejsza niedziela jest świętem Chrystusa Króla. Ale kim tak naprawdę jest Chrystus Król? Czytaliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Jeśli Ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Pan Jezus odrzucił na krzyżu pokusę, żeby, żeby skończyć cierpienie. Gdyby jednak Chrystus zstąpił z krzyża, zostałby tylko królem ziemskim. Poza tym, gdyby Chrystus zszedł z krzyża, nie nawróciłby łotra, który dostrzegł w sponiewieranym Chrystusie majestat tego, który osądza człowieka na wieczność i wyznacza mu miejsce po śmierci. Chrystus mówił, że jest królem wtedy, kiedy był najmniej podobny do króla. I takim objawia się nam dzisiaj właśnie Chrystus Król. I znowu, jak niegdyś Betlejem, moc Pana Boga objawia się w Jego pozornej niemocy. Drodzy, Królestwo Chrystusa nie posługuje się przemocą, złością czy nienawiścią, na której bardzo często opiera się ta ziemska władza. Królestwo Chrystusa nie jest ze świata złości, przemocy i nienawiści. Ale przecież świat nie jest tylko zły. Na pewno Królestwo Boże widać w niebie, ale widać na ziemi także wszędzie tam, gdzie jest miłość, dobroć czy przebaczenie. Każdy święty to człowiek, który żyje Chrystusem Królem, ale także pokazuje Jego Królestwo tutaj na ziemi.
Dlatego dzisiaj, przeżywając tą uroczystość Chrystusa Króla, warto zadać sobie pytanie, czy Jezus zajmuje w moim życiu właściwe miejsce? Kim staje się Jezus dla mnie? Czy jest bliski od dzieciństwa, obecny we wszystkim, co mnie otacza? Jaki wpływ na moje życie ma Jego Słowo? Czym jest Jego obecność w moich cierpieniach, ale, w moi, ale także w moich sukcesach? Kim jest dla naszych najbliższych? Śpiewaliśmy dzisiaj na początku tej Eucharystii hymn Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Odpowiedzmy więc sobie na pytanie, co dla mnie znaczą te słowa. Co to znaczy, że Jezus ma w naszym życiu królować w każdej sytuacji? Czy może to tylko jakieś puste słowa? Słowa, które śpiewamy tak po prostu z przyzwyczajenia, z tradycji akurat w tą uroczystość. Jeżeli Chrystus jest dla mnie królem, to znaczy, że On jest dla mnie najważniejszy, że w moim życiu stawiam Go na pierwszym miejscu, a więc na świecie nie jest dla mnie nic ważniejsze od Boga, od Chrystusa. Jeżeli stawiam coś, kogoś lub siebie samego wyżej niż Boga, to może jestem dobrym i porządnym człowiekiem, może nawet jestem sympatykiem chrześcijaństwa, ale można powiedzieć, w żadnym wypadku nie mogę siebie nazwać pełni chrześcijaninem. Co to znaczy, że jestem uczniem Chrystusa, że On jest moim Panem? To ważne pytanie w naszym życiu. To znaczy, że mam odwagę się do Niego przyznać wszędzie tam, gdzie się znajduję, także wśród ludzi niewierzących, także wśród tych, którzy śmieją się ze mnie i z mojej wiary. To znaczy, że potrafię znaleźć czas na niedzielną Eucharystię, że mam czas na chwilę codziennej modlitwy, bo nie wyobrażam sobie dnia bez rozmowy z tym, który jest dla mnie najważniejszy. Dlatego przeżywając tą dzisiejszą uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, chciejmy sobie szczerze w naszych sercach odpowiedzieć, czy rzeczywiście Chrystus jest moim wodzem, Królem, moim władcą? Czy rzeczywiście za Nim na co dzień podążam? Czy staram się wypełniać to, co On do mnie mówi? Czy chcę razem z Nim kiedyś królować w Jego królestwie w niebie? Odpowiedzmy sobie na te pytania. Amen.